Za nami kolejna edycja Warsaw Passive Investment Conference. To była naprawdę solidna porcja informacji i wymiany zdań na temat funduszy E T F i inwestowania pasywnego.
W tym roku po raz kolejny dzięki bardzo dobrej obsadzie panelistów mogliśmy zapoznać się z trendami i rozwojem inwestowania pasywnego zarówno na świecie, jak i w regionie centralnej wschodniej Europy. Mieliśmy możliwość wysłuchać panelistów reprezentujących zarówno międzynarodowe, globalne instytucje jak BlackRock, Wisdom Tree czy Invesco oraz perspektywę krajową dzięki Beta Securities i mBankowi, a także G P W. Inwestowanie pasywne na pierwszy rzut oka jest to dosyć proste i nieskomplikowane. Dzięki tej konferencji, mam nadzieję, przybliżyliśmy wiele możliwości, które daje skorzystania z, skorzystanie z instrumentów pasywnych w swoich portfelach, gdyż jest to tylko na pozór rynek, na którym nic się nie dzieje. Jeśli wgłębimy się w zakres produktowy, charakterystyki, czy też w szczegóły dotyczące obrotu tymi instrumentami, otwiera się przed nami fascynujący świat inwestowania i które przyczyni się do demokratyzacji dostępu właśnie do inwestycji i dzięki którym inwestorzy indywidualni mogą sami w sposób bardzo prosty budować swoje portfele inwestycyjne oparte o naprawdę globalne klasy aktywów. Jeśli chodzi o giełdę papierów wartościowych, my także rozwijamy ten segment w Polsce. Spodziewamy się w tym roku kolejnych debiutów instrumentów pasywnych, zarówno E T F-ów, jak i nowych instrumentów, nad którymi obecnie pracujemy, dzięki którym będzie możliwy dostęp do bardzo ciekawych klas aktywów dla inwestorów.
Na sali notowań Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie oraz za pośrednictwem internetu w konferencji uczestniczyli znakomici prelegenci z kraju i z zagranicy. Wśród nich między innymi Roy Regev.
E T Fs are the most important segment in the world, the world right now.
E T F-y są najważniejszym i najszybciej rosnącym obecnie segmentem na świecie.
They are also the most growing segment in the, in the world, and the same is happening in Poland right now.
Widać to również w Polsce, gdzie, jak szacujemy, w ostatnim roku inwestycje w E T F-y sięgnęły dwunastu miliardów złotych.
As of last year, we measured that there were something like twelve billion zloty that were invested in E T Fs.
Niestety większość z nich za granicą. To, co chcemy osiągnąć razem z naszymi lokalnymi partnerami, to przeniesienie jak największej liczby E T F-ów i handlu nimi na rynek lokalny, na Giełdę Papierów Wartościowych w Warszawie.
Unfortunately, most of them abroad. And our goal, together with you guys, is to bring E T F and trading of E T F to the local market, to the Warsaw Stock Exchange.
Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak to możemy wspólnie zrobić, obejrzyjcie moją prezentację. Być może uda nam się to osiągnąć w przyszłości.
And if you would like to know how we can do it together, please watch my presentation and maybe will succeed in doing so in the future.
Wszystkich paneli i wystąpień z tegorocznej edycji Warsaw Passive Investment Conference można wysłuchać na oficjalnym kanale YouTube Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Każdy znajdzie tam coś dla siebie.
Za nami trzecia edycja Warsaw Passive Investment Conference. Serdecznie zapraszam do odsłuchania wszystkich prelekcji, a tych, którzy jeszcze nie inwestują na giełdzie papierów wartościowych, serdecznie zapraszam do odsłuchania mojej prelekcji na temat, dlaczego G P W jest atrakcyjnym miejscem do pomnażania oszczędności. Dzięki E T F-om, dzięki globalnej pasywnej ewolucji rynku kapitałowego dzisiaj mamy możliwość inwestowania poprzez zdywersyfikowane, tanie i płynne produkty inwestycyjne, e, właśnie E T F-y, które są kluczowe do zabezpieczenia emerytalnego oraz do walki z inflacją. Serdecznie zapraszam.
Konferencję Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie zorganizowała razem z najważniejszymi instytucjami, które są zaangażowane w rozwój rynku E T F w Polsce: Biurem maklerskim mBanku, liderem na polskim rynku w obszarze sprzedaży E T F-ów, oraz Beta Securities Poland, twórcą i emitentem pierwszych polskich funduszy typu E T F. Partnerami konferencji były Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych oraz C F A Society Poland. Już po raz drugi partnerami wspierającymi konferencji zostały podmioty zagraniczne, które są uznanymi emitentami funduszy E T F: WisdomTree, Invesco, a w tym roku także BlackRock. Patronami medialnymi wydarzenia były Comparik dwadzieścia cztery T V, F X Mag oraz Gazeta Giełdy Parkiet.